Mamy odbicie na rynku, czy to pułapka, czy zmiana trendu? Bardzo ciekawe dane płynące ze wskaźników. Opowiem Wam też o moich pozycjach, jakie altcoiny kupowałem na korekcie, co z moim longiem na Ethereum. Serio, będzie to, myślę, bardzo wartościowy materiał, dlatego żeby już nie przedłużać, zapraszam do subskrypcji oraz do oglądania. Treści na tym kanale mają charakter edukacyjny i nie stanowią porady inwestycyjnej. Inwestowanie w kryptowaluty wiąże się z wysokim ryzykiem, a decyzje podejmujesz na własną odpowiedzialność. Okej, to co cieszy, no to fakt, że mamy w końcu na rynku jakieś odreagowanie, jakieś odbicie. Ja tutaj na Bitcoinie ustawiałem się pod longa na tym poziomie FIBO 0,618, jest to okolice 108 400. Tutaj także połączyło nam się to z linią ATR. Dziś sporo o tej linii ATR będę mówił. Jest to mój najnowszy wskaźnik, jaki odkryłem. Serio, bardzo go polubiłem. Nagrałem o nim poprzedni film. Jeżeli chcecie go sobie od razu dodać, jest to wskaźnik Pifagora, no to śmiało wbijajcie do poprzedniego filmu, tam omówiłem ten wskaźnik, mówię, jak go pobrać i tak dalej. W każdym razie właśnie ten wskaźnik ATR złączył się jakby z tym poziomem 0,618, dlatego dosyć pewnie tutaj ustawiłem się z tym longiem, no a Bitcoin nie dotknął tego niestety, no mało, mało zabrakło naprawdę. No i generalnie to odbicie wygląda fajnie, no bo przebiliśmy poziom 0,5, czyli 111 400 i jesteśmy ponad nią, tutaj testowaliśmy to i zobaczymy, co zrobi ta dniówka. Za to jeżeli chodzi o Ethereum, no to tutaj nie jest już tak kolorowo, dlatego że tutaj także mam pociągnięte FIBO, tutaj od tego dołka w sierpniu do ATH na Ethereum. No i zobaczcie, tutaj podobnie to wygląda, tak? Był ten poziom 0,618, ja w longu jestem od 3900, tutaj akurat miałem troszkę niżej. No i fajnie, no bo faktycznie przebiliśmy ten poziom 0,618, dosyć znacznie tego longa mi złapało, przetestowaliśmy ten poziom, polecieliśmy wyżej, no ale niestety tutaj nie wygląda to tak dobrze jak na Bitcoinie, tego, że tej 0,5 nie przebiliśmy, odbiliśmy się od niej. No i dla mnie to jest taki sygnał, że być może warto z tej pozycji wychodzić, no bo to jest ewidentny opór. No ale z drugiej strony, no może być to jeszcze za szybkie stwierdzenie, tak, no bo jeszcze ta dniówka się nie zamkła, ale jeżeli ktoś chciałby szybkie zyski zabierać, no to moim zdaniem jest to taki pierwszy sygnał. Ja tego nie robię, dlatego że tą pozycję miałem bardzo małą, większą miałem tutaj na poziomie 3700 oraz 3400. Ja tak im niżej spadamy, tym większe te pozycje mam. Tutaj taką mało mi złapało, jestem już na break even, dlatego no trudno, jeżeli mi wybije, no to co najwyżej wyjdę na zero, ale gram generalnie o więcej. To, z czego ja bardzo lubię korzystać podczas korekt, jest wskaźnik Big Guy. Wskaźnik Big Guy pokazuje nam wzmożone zakupy, te tutaj pule zielone oraz sygnał do otwierania longa. To jest ten żółty trójkąt. Tak jest w definicji tego wskaźnika napisane. No i zobaczcie, że podczas tej korekty pojawiła się bardzo duża pula zakupów, pojawił się żółty trójkąt. No pierwszy taki sygnał tak silny na Ethereum od dawna. Poprzedni mieliśmy tutaj w czerwcu, ale nie było tego żółtego trójkąta, był on znacznie słabszy. No tutaj mieliśmy jedną taką górkę zakupów, no też dlatego, że ta korekta była bardziej dynamiczna, tak? Tutaj nam się to troszkę rozłożyło w czasie, ale jakby to tak skumulować, no to ten sygnał jest znacznie silniejszy. Myślę, że nie tak silny jak ten w kwietniu, no ale tutaj trzeba przyznać, że to była już totalna kapitulacja 1400 za Ethereum, więc nie dziwne, że ten sygnał był tak silny. Podczas tej korekty skupowałem również altcoiny. Tutaj tak samo patrzyłem sobie na wskaźnik Big Guy i tam, gdzie się zapalał, tam skupowałem, na przykład na Chainlinku, troszkę sobie Chainlinka dokupiłem, bo ja go sprzedawałem. Nie powiem, że na samej górce, ale przyznam wam się szczerze, że całkiem dobrze udało mi się trafić, bo gdzieś okolice chyba 26 dolarów sprzedawałem pierwszą paczkę Chainlinka. I teraz za to, co sprzedałem, próbuję sobie odkupić po raz kolejny. Chciałem też sobie dokupić Dogecoina, ale on tutaj na Big Guy za dużo się nie pojawiło, tylko te kropki. Za to chętnie dokupiłem również Sui, no bo zobaczcie, dość, że wybroniliśmy tego poziomu 0,618, odbijaliśmy się od tego wielokrotnie, odbijaliśmy się od linii ATR, no to jeszcze pojawił się żółty trójkąt i jeszcze wzmożone zakupy na Big Guy, także fajnie to wygląda. Mimo to altcoiny są trudne do analizy, tak? No bo one zależą od tego, co zrobi Bitcoin, co zrobi Ether. No i nawet taki Chainlink może mieć wzmożone zakupy pokazane, możemy rozciągnąć sobie FIBO, ale jeżeli Bitcoin dynamicznie wzrośnie lub dynamicznie spadnie, no to te poziomy lubią być wyłamywane, a Big Guy też nie pokazuje nam ostatecznego dołka, tylko pokazuje, że warto kupować w tym momencie. Ale jeżeli zapali się sygnał, tak jak to było na przykład tutaj, to nie znaczy, że już tylko będziemy rosnąć, tylko że warto to kupić. Ale gdy spadniemy jeszcze niżej, no to po prostu sygnał jest silniejszy i kupujemy znowu. Czyli to nie jest sygnał typu all in. Dlatego mega przydaje mi się tutaj wskaźnik ATR. Zobaczcie, jak ten wskaźnik ATR jest skuteczny na Chainlinku właśnie, bo Chainlink dobija do tego wskaźnika nieustannie i nie chce spadać niżej. Tutaj był wyjątek, ale generalnie naprawdę mega jest to skuteczne. Zobaczcie tutaj te świece, no idealnie do linii ATR dobijamy. Tak samo tu, tu, no mega fajnie to wygląda, tym bardziej, że działa to na dniówce, a według definicji tutaj tego, co podpowiada autor, lepiej z tego wskaźnika korzystać na tygodniówce. Na dniówce też można, ale tygodniówka według autora jest bardziej tutaj precyzyjna. W każdym razie ten wskaźnik ATR na pewno zostanie ze mną na dłużej, bo jest to bardzo proste, tak? No mamy po prostu linię, do której prawdopodobnie gdy spadamy, dobijamy, że warto tutaj kupować. Szczególnie właśnie na altach widzę tutaj fajne zastosowanie. Ogólnie ja wiem, że ja ciągle gadam o jakichś wskaźnikach, część z was może nie kumać, o co chodzi, dlatego tylko przypomnę, że te wszystkie wskaźniki, o których tutaj mówię, prawie wszystkie, możecie odebrać sobie za darmo u mnie na Telegramie. Dołączacie sobie do Telegrama, link macie w opisie, klikacie przypiętą wiadomość, darmowe wskaźniki tutaj u góry. To przeniesie was na taką stronę, no i tutaj macie te wszystkie wskaźniki, o których mówię, macie moje wskaźniki, cykliczność Bitcoina, macie COT, o którym za chwilę będę mówił, oraz te Pifagora, no bo najpewniej one was najbardziej interesują, macie linię Trap, Big Guy, ten ATR oraz kilka pozostałych.
Także odbierajcie sobie te wskaźniki, link macie w opisie. A co jest też ciekawe, no to zobaczcie, że wskaźnik DIV poprzedził nam te wzrosty, tutaj te odbicie. No i trzeba przyznać, że on ma całkiem dobrą skuteczność tutaj, no bo zapalił się na świecy poprzedzającej właśnie te wzrosty. Wcześniej było tak samo, tutaj linia czerwona spadkowa, także wyprzedziła nam tutaj ten spadek. No i poprzednia wzrostowa tak samo. Także on też całkiem tutaj jest skuteczny. Co prawda ja przegapiłem tutaj ten sygnał, nie widziałem go, no ale muszę przyznać, że działa całkiem nieźle. Jeżeli chcecie ten wskaźnik DIV oraz Strong Short, Strong Long, swego czasu bardzo popularne, no to je także możecie odebrać, ale nie ma ich u mnie na Telegramie, bo tam trzeba troszkę bardziej się wysilić, aby je odebrać. Dlatego o tym nagrałem osobny materiał, osobny film właśnie o wskaźniku Strong Short, ale odbierając wskaźnik Strong Short dostajecie także DIV. W tym filmie wszystko opisałem, także sprawdźcie sobie ten film, też zostawię wam go w opisie. Ogólnie to, co musicie wiedzieć, to fakt, że aktualnie rynkami sterują dane makro. Cały czas dostajemy nowe raporty, nowe dane, na przykład o zatrudnieniu, o bezrobociu, o inflacji i tak dalej. I to wszystko dynamicznie jak nigdy wpływa na wykres. Dlaczego tak się dzieje? No zobaczcie tutaj taki przykład. 25 września dostaliśmy raport o zasiłku dla bezrobotnych, tak? Czyli ile osób po raz pierwszy wzięło zasiłek dla bezrobotnych. No i dane były pozytywne, tak? No bo poprzednio było 232 tysiące, spodziewano się 233, a było 218. Czyli no super, ludzie nie biorą zasiłków, mają kasę, pracują, jest git, nie jest tak źle, jak się spodziewaliśmy. A rynek co zrobił? Zanurkował. I dlaczego tak się dzieje? Bo aktualnie wszyscy inwestorzy rozgrywają stopy procentowe, dlatego doszliśmy do takiej sytuacji, że pozytywne dane z gospodarki negatywnie wpływają na wykresy, czyli wszystko spada, a negatywne dane z gospodarki, pro takie recesyjne, pozytywnie wpływają na wykresy. Dzieje się tak dlatego, że pozytywne dane sprawiają, że Fed nie widzi powodu do obniżania stóp procentowych, no bo jeżeli z gospodarką jest wszystko ok, no to nie ma sensu stymulować jej, drukować kasy, a jeżeli dane są negatywne, no to wtedy pojawia się większa szansa, że te obniżki będą, no i wykresy rosną. Doszliśmy do tak dziwnego momentu, no to nie jest zbyt odpowiedzialne przez zachowanie inwestorów, tak, patrzą krótkowzrocznie na rynki, dlatego że jeżeli w długim terminie będzie no źle w gospodarce w Stanach Zjednoczonych, tak, będzie śmierdziało recesją, kryzysem, no to w końcu rynki i tak spadną, a oni po prostu zagrywają po to, że dzięki temu, że będzie recesja czy tam kryzys, no to wcześniej obniżą stopy. W każdym razie szansa na obniżki stóp w październiku to prawie 90%, także bardzo dużo. No i w grudniu też mamy spore szanse, no prawie 70%. Tylko pamiętajcie, że to dynamicznie się zmienia. Już we wrześniu widzieliśmy, jak te słupki tutaj potrafią dynamicznie się zmieniać, no bo to po prostu analitycy z każdą zmienną tutaj uwzględniają i starają się określić, jakie szanse są na obniżki. Jeżeli chcecie sobie to śledzić, no to ta stronka to jest cmegroup.com. Ja też wam link gdzieś w opisie zostawię.
No jeżeli w krótkim terminie chcecie rozgrywać właśnie takie wydarzenia, to też jest taka stronka jak Forex Factory i tutaj macie właśnie takie wszystkie najważniejsze eventy. Warto sobie dodać tutaj filtry, aby tylko najważniejsze te czerwone śledzić właśnie ze Stanów. Ja na Telegramie także opisałem, jak z tej stronki najlepiej korzystać. Tak samo przypięta wiadomość, tutaj macie przydatne narzędzia, no i właśnie kalendarz ekonomiczny, tutaj macie też wiele innych ciekawych rzeczy, ale to jest właśnie kalendarz ekonomiczny. Tutaj macie link oraz opisałem właśnie, jak sobie tą stronkę tutaj przygotować. Warto na Telegramie być, ja tam też pokazuję moje pozycje, jakie otwieram, zamykam i tak dalej, co kupuję, wszystko tam wam mówię. Link do Telegrama w opisie. Co jest też ciekawe, to fakt, jak złoto nam tutaj wybiło. Czyli ewidentnie jakaś część inwestorów nie jest taka optymistyczna, jeżeli chodzi o dalsze losy gospodarki. Po prostu kupują złoto, aby się zabezpieczać. Te wybiło ATH 3800 dolarów już, a przecież na Bitcoinie także mamy taki wskaźnik, który nazywa się Golden Level, który pokazuje nam po prostu wartość Bitcoina w złocie, w uncji, w kilogramie i tak dalej. Ten wskaźnik również opisałem gdzieś na YouTubie, go sobie znajdziecie, też jest na tej liście do odebrania za darmo. W każdym razie te poziomy tutaj złota potrafią być oporem i wsparciem dla Bitcoina. Bitcoin lubi to sobie śledzić, no a zobaczcie, że aktualnie jest to poziom 135 tysięcy za Bitcoina. Bardzo jestem ciekawy, czy Bitcoin tam pójdzie. Myślę, że tak, no bo zobaczcie, jak dużą pulę shortów do zlikwidowania mamy właśnie w tym miejscu. Poza tym globalna płynność także dalej rośnie, a Bitcoin jest do niej mega przyklejony i powinien rosnąć. Powinien też rosnąć ze względu na cykliczność Bitcoina, właśnie cykl globalnej płynności oraz 18-letni cykl, ale o tym opowiem wam już w jutrzejszym, kolejnym filmie. A teraz wracamy sobie do kolejnego wskaźnika, myślę bardzo ważnego, kluczowego, na który większość ludzi zwraca uwagę, jest tym raport COT. Ale zanim przeanalizujemy sobie raport COT, no to szybkie info. Aktualnie na giełdzie BitGet możecie wygrać fajne nagrody, takie jak $200 w tokenie BGB oraz produkty Apple'a. Wykonując proste zadania na giełdzie, dostajecie takie losy, próby właśnie, które możecie wykorzystać na losowanie tych nagród. Są to bardzo proste zadania, takie jak wpłata, obrót i tak dalej, czyli coś, co i tak na giełdzie robicie. Warto jest mieć konto na BitGet z mojego linku, no bo dzięki temu właśnie za to, że handlujecie na giełdzie, robicie obrót, możecie otrzymywać do $200 każdego miesiąca w USDT. Ja po prostu oddaję wam część zysku z afiliacji. No i co miesiąc takie nagrody wam rozdaję. Dodatkowo będziesz miał niższe opłaty. Możesz odblokować cashback opłat na futures oraz spot oraz załapujesz się na airdropy oraz giveawaye. Link do BitGet oczywiście w opisie. A teraz wracamy do raportu COT, no bo ten mówi nam o tym, że instytucje, duzi gracze zaczynają shortować Bitcoina pierwszy raz od kwietnia. A tutaj warto zaznaczyć, że my z tym wskaźnikiem nie jesteśmy tak na bieżąco, dlatego że każdy ten słupek, każdy nowy raport pokazuje się co wtorek, ale my ten raport dostajemy co piątek. Czyli zobaczcie, tutaj instytucje shortowały, no i faktycznie Bitcoin spadł, tutaj shortowały, no i Bitcoin spadł, ale my dostajemy to już po fakcie, no bo tutaj dostaliśmy w piątek te dane, Ten słupek tutaj się pokazał, czyli już było po spadkach. No niestety tak to działa, ale też wiele osób tutaj popada w panikę, że no instytucje shortują bitcoina, no i to zwiastuje dalsze spadki, ale czy tak będzie na pewno? No moim zdaniem nie jest to takie przesądzone. Zobaczcie, pierwsze co rzuca się w oczy, no to fakt, jak małe są te pozycje, te shorty, no bo wcześniej, gdy instytucje zagrywały, no to były to bardzo duże pozycje. Im wyższy ten słupek albo niższy, no to większa pozycja long lub short. Kolejna rzecz, no to fakt, że instytucje co prawda shortują, ale mali gracze wcale nie są w longach, tak? Czyli nie grają na odwrót. A jak widać, największą skuteczność tutaj mieliśmy wtedy, gdy obie te grupy grały przeciwko sobie, tak? Czyli instytucje shortowały, a mali gracze longowali. Teraz kompletnie tego nie mamy, no bo co prawda tutaj ulica, no mali gracze są w longach, ale no jest to marginalna tutaj pozycja. Idąc dalej, chciałbym wam przypomnieć, że my aktualnie jesteśmy w hossie, a hossy mają to do tego, że rośniemy. Mamy trend wzrostowy. No i instytucje nie są głupie, no i w większości, przez większość czasu są w longach. Shorty zwykle trwają krótko. Nawet zobaczcie tutaj 2-3 tygodnie shortów. Po prostu starają się wyłapać ten lokalny trend spadkowy, jakieś krótkie korekty lub większe, takie jak były tutaj, mała przerwa, ale generalnie byli cały czas w shortach, gdy Bitcoin spadał, więc tutaj udało się to przewidzieć. Ale sporo też było właśnie takich krótkich prób gdzieś shortowania, ale cały czas w trendzie wzrostowym. Generalnie tutaj przewyższały longi. Natomiast gdy jesteśmy w bessie, no to przewyższają tutaj shorty, tak? No bo mamy wtedy trend spadkowy. Instytucje o tym wiedzą, znają cykliczność, duzi gracze rozumieją ten trend długoterminowy, no i po prostu to wykorzystują. Ja raczej nie spodziewam się czegoś takiego, co było tutaj, że od grudnia do kwietnia były cały czas spadki, tutaj instytucje były cały czas w shortach, mieliśmy dramat na rynku, jakieś tam cła Trumpa i tak dalej, no mega gówno. Raczej czegoś takiego się nie spodziewam, to trwało tutaj prawie 130 dni. No bo zobaczcie, że rynki tradycyjne cały czas tutaj pompują, jest mega euforia na rynkach tradycyjnych, na Wall Street. S&P 500 cały czas rośnie, Tesla tutaj tak samo, mega wzrost. Inwestorzy zaczynają pakować się w mniejsze spółki, takie altcoiny z Wall Street, ale o tym pogadamy sobie już w jutrzejszym filmie. Nie chcę tutaj za dużo mówić, bo ten film trwałby za długo. W każdym razie no Wall Street cały czas rośnie. Jeżeli spojrzymy sobie na sentyment, no to zobaczcie, że dumb money, czyli ulica, jest cały czas w euforii od maja. No i moim zdaniem to w końcu musi przełożyć się również na rynki kryptowalut. Poza tym globalna płynność także cały czas rośnie, Bitcoin za nią podąża i powinien dalej rosnąć. Według cykliczności Bitcoina także powinniśmy jeszcze rosnąć, mimo że no, jesteśmy już w końcówce cyklu, ale to właśnie też dlatego teraz powinniśmy rosnąć, no bo cykle nie kończą się nudą, jakimiś delikatnymi spadkami, tylko kończą się w szczycie euforii i spadki są bardzo dynamiczne, gdy ulica jest zapakowana po same pachy. Dlatego ja nie uważam, że teraz będą mega spadki długoterminowe gdzieś do, nie wiem, grudnia. Myślę, że bardziej jest to krótkoterminowy, ten właśnie trend jest tutaj złapany shortami i niedługo Bitcoin odbije. Bardzo mocno liczę na to, że będzie nowe ATH na Bitcoinie, na Ethereum, że będzie altcoin season. Uważam, że jest spora szansa na to, że ten sentyment z Wall Street właśnie do pakowania się w małe projekty, małe firmy, małe spółki przeniesie się na rynek kryptowalut. Inwestorzy także zaczną szukać okazji w altcoinach. Czy to odbicie to już jest to, czy może we wrześniu jeszcze spadniemy, czy odbijemy dopiero w październiku, a może w listopadzie, nie mam pojęcia. W krótkim terminie Bitcoin w dalszym ciągu jest pod linią trap, czyli jest to sygnał niedźwiedzi krótkoterminowo. Ciężko może być to przebić, no bo linia trap no to jest średni poziom zakupu Bitcoina przez inwestorów krótkoterminowych. No jeżeli dobijamy do tej linii, no to oni sprzedają, bo wychodzą na zero. Po dłuższym okresie, gdy byli na minusie, no i po prostu wychodzą, żeby już jakby nie cierpieć <laughs> dłużej, tak? Dlatego ten poziom ciężko jest przebić, ale gdy już go przebijemy, no to raczej go bronimy, jest naszym wsparciem. No i w końcu to moim zdaniem się wydarzy. Mimo że nawet w długim terminie nie wygląda to za dobrze, no bo tutaj mamy tygodniówkę, spadliśmy poniżej linii trap, nie udało się jej przebić, drugi raz nie udało się jej przebić, tutaj zahaczyliśmy tylko, ale spadliśmy poniżej i zamknęliśmy kolejną tygodniówkę poniżej. I dobrze nie jest, ale moim zdaniem i tak tą linię w końcu przebijemy, tak jak to było tutaj. Ale pomimo tego, że ja szykuję się na dalsze wzrosty, no to i tak jestem gotowy na to, gdyby rynek zawalił się, gdybyśmy spadali niżej, gdybym się po prostu mylił. I właśnie dlatego, gdy byliśmy tutaj u góry, no to realizowałem zyski, sprzedawałem Ethereum, Bitcoina, sprzedawałem altcoiny, no bo teraz mam zrealizowany zysk i takie spadki po prostu jakby nie przejmuję się tym, no bo mam zrealizowany zysk i to pomaga tak na chłodno na to wszystko patrzeć, analizować. No i mogę też wykorzystać te spadki i wchodzić sobie ponownie za to, co sprzedałem tutaj wyżej, ale i tak nie napalam się, nie wchodzę all in, tylko delikatnie sobie dokładam. Gdy rośniemy, no to delikatnie sobie wychodzę krok po kroku. Dzięki temu jestem gotowy na wzrosty już teraz, no bo mam portfel zapakowany, jestem też w longu, ale też jestem gotowy na to, gdy spadniemy niżej, no bo odpalę sobie kolejnego longa, sobie dokupię, a zrealizowany zysk po prostu pozwala mi się nie martwić tym i mogę dalej trzymać się swojej głównej strategii, czyli cykliczność Bitcoina, globalnej płynności oraz 18-letni cykl. Tego się trzymam. Nie będę co tydzień zmieniał swojej strategii, bo coś tam się wydarzyło na rynku. Trzymam się po prostu swoich planów, swoich założeń. Więcej o sytuacji na Wall Street, która moim zdaniem jest mega ciekawa, opowiem już w kolejnym filmie. Dzięki za dzisiaj. Pamiętajcie odebrać sobie darmowe wskaźniki u mnie na Telegramie. Pamiętajcie o fajnej promocji na BitGet. No i koniecznie subskrybujcie. Dzięki za dzisiaj. Do następnego. Cześć, cześć.